No i okej. Czyli co? Rozładowany. Jedziemy na miejsce załadunku. Drugie miejsce Saragossa. Tutaj ogarnięte, sprawnie im to poszło. Zobaczymy, jak teraz będzie szło. Dobra. Wyjeżdżamy. 17 kilometrów mam. Jedziemy. Jedziemy jakąś N2A. A, to są jakieś zakazy, tak? Ale to są ciągniki, motorowery, a żeby tam nie łazić tędy. Oj, kochany, bardzo, bardzo, bardzo ciepło. Ale to dobrze. Jest lato, nie? Zobaczymy, co nam teraz załadują. Miały być akumulatory, ale kurde, tak niby dobry towar, bo nisko, ale z drugiej strony ciężko. Zobaczymy. A tam przed nami daleko, hen, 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 na horyzoncie Saragossa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich samych wieżyczek jakiegoś kościoła albo kompleksu kościelnego, no bo albo jakiś pałac, cholera wie. Także Saragossę mijamy sobie tam po prawej stronie. No i wjeżdżamy już na ten poligon, gdzie będziemy mieli załadunek. Tu jest ta strefa ekonomiczna. A tam jest Saragossa po środku ekranu. Dobra. Wolniutko, wolniutko, wolniutko. Za kilometr. Chyba trzeba będzie zawinąć, tak jak pokazuje nawigacja. A tutaj kolarze. Ale ładnie. Zobaczcie, jak ładnie obsadzone jest tymi krzakami. Ta, na rondzie trzeba będzie zawinąć, bo to będzie gdzieś tutaj, gdzie jest Tudor napisane.
Po 400 metrach objedź rondo i zjedź czwartym zjazdem Calle del Acebo.
Tak czy nie?
Następnie miejsce docelowe znajduje się po prawej stronie.
Chyba tak. Patrzę na nawigację. No, dokładnie. Także to jest tutaj. Tu jest wjazd. Aha, okej. Ja zatrzymam się tu, dlatego że mam na 14, to nie będę się tam pchał. Bo będą kazali mi może wyjechać. I nie wiem, przyjechać o 13 albo 15, albo wymyślą jeszcze coś innego.
Objedź rondo i zjedź czwartym zjazdem Calle del Acebo. Następnie miejsce docelowe znajduje się po prawej stronie.
Dlatego nie będę wjeżdżał pod samą firmę, w sensie pod bramę, nie? Ale wysuszone wszystko jest makabrycznie. To jest zupełnie inna Hiszpania niż ta na wybrzeżu. Jak kto zna Hiszpanię, gdzieś tam z Costa Brava, albo północną Hiszpanię, czy południową, no to tam zupełnie inaczej wygląda. A Hiszpania ta tutaj tak bliżej centrum, no to jest zupełnie inny świat. Dobra, tutaj skręcimy w prawo, staniemy.
Po 100 metrach miejsce docelowe znajduje się po prawej stronie.
Ok. I pójdziemy się zameldować. Załadowałem 24 tony. Teraz to już ochłonąłem, powiem wam, ale jest na zewnątrz. Ja wam pokażę. Taka temperatura.
Na końcu drogi skręć w prawo, Calle de Albarracín, następnie skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem, Calle del Acebo.
37 stopni. 37 stopni, a pod naczepą, znaczy w naczepie, powiem, chyba z 50 i nie było czym oddychać już, a nie miałem się już jej odpinać. 24 tony mam załadowane. Jest godzina w pół do trzeciej, 14:30. Ze mnie to się lało. A koszulka, skarpetki, majtki, spodenki, to było wszystko mokre. Musiałem cały się umyć i przebierać. O, i teraz jest najprzyjemniejsza część tej pracy, czyli jazda. Kierunek Janguera. Dobra, zważyłem się. Zielone światełko się zaświeciło. Ruszyłem do połowy, zjechałem z wagi, prawie wyjechałem. A pani, nie, żeby się wrócić, bo ona się zagapiła i ja mówię, a green light. O, no, ale się wrócić. No i musiałem cofać na wagę. Jeszcze raz się zważyć. Okej, pomachała. Teraz możemy jechać.
2450 km do Poznania. Na wschodnią część Poznania. Ulica Gdyńska bodajże. Podobają mi się te kwiaty, jak są tak posadzone, te krzaki z tymi kwiatkami. Ale jestem wykończony, powiem wam. Wykończony. Nie pracą, tylko upałem. Po prostu upałem.
Po 400 metrach skręć w lewo na rondzie drugim zjazdem.
No i co? Teraz nie jedziemy już C25, bo mamy za ciężko, a widzieliście, jakie tam są góry. Jedziemy do AP2, AP2 do AP7 i AP7 do Figueresa. Tam zatankujemy, zobaczymy, która będzie godzina. Z 400 parę pewnie mamy do Figueresa, a już dzisiaj mamy za sobą 150 ze 170 km, bo przecież musieliśmy dojechać do jednego miejsca, później z tamtego miejsca dojechać tutaj na załadunek.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem.
No i teraz jedziemy dalej, nie? Także chyba Figueres i dzisiaj się skończy. A jutro na maksa pociągnąć ile się tylko da. Dobra. Śmigamy. Na tych słupach energetycznych to powiem wam, że gnieżdżą się boćki. Ja nie wiem, o, jeden właśnie zaraz będzie z prawej strony leciał. O, widzicie? Ładnie poszedł. Patrzcie, oj, kuźwa. Ale poszedł. Myślałem, że będzie normalnie wypadek. Ale tam słup energetyczny jest, na którym jest 5 gniazd. To jest nieprawdopodobne. 5 gniazd boćków, albo i 6. No i nawet tam jakiś... Nie no, 5 gniazd, zobaczcie, jak się ustawiły. Nieprawdopodobne. Tyle słupów, ale na słupach tutaj widzę, że też już biorą takie pręty stojące, takie szpikulce, żeby gniazd nie mogły budować, nie? No to jak nie można tam, to tam nie było prętów, to sobie wybudowały boćki gniazda. Tutaj te skałki, zobaczcie, dziury są porobione, zaadaptowane, żeby ludzie mieszkali, nie wiem, ale zajebiste kształty. Tam dalej jedna jak piramida wygląda. No ekstra. I w części właśnie, o tak jak tutaj na przykład, wydubane, wydubane, wydubane. Dziura zrobiona. No i ktoś sobie domek tutaj postawił. Przy domku jest skała i w tej skale na przykład ma, nie wiem, jakieś pomieszczenie. Bo sobie wygrzebał. Bardzo fajnie to wygląda.
Jakiś coś miękki materiał musi być. Ale przez wiatr pewnie są fajnie ukształtowane takie grzybki. No i co, dobra, jedziemy dalej. Temperatura troszeczkę spadła, 32,5 stopnia. Nie wiem, może dlatego, że tutaj jest otwarta przestrzeń, a tam jednak byliśmy, miasto było, to zawsze gdzieś tam się nagrzewa. I dlatego teraz jest tutaj w lusterku widać, jakie chmury się nad tą Saragossą zebrały. Tam jest czarno. No tak, kierunek Barcelona. I zobaczcie, <clears throat> co się tam dzieje w tle, jeżeli chodzi o pogodę. Tam się robi czarno, tam to leje po prostu. I tam tak samo te góry, to wszystko wygląda okropnie. Temperatura spadła już w ogóle do 28,5 stopni, czyli o 10 stopni, praktycznie 9 stopni się obniżyła. To nie jest mało. Ja za kilkanaście kilometrów zrobię sobie pauzę. No i zjem coś. Koniecznie muszę coś zjeść. No i jesteśmy już bardzo blisko tych chmur. Także narzekałem na to, że jest gorąco, a teraz będzie ulewa. Ale normalnie roller coaster pogodowy. Chmury są bardzo nisko. Zobaczcie, tam zahaczają o szczyt. Będzie się działo. Dojeżdżamy do Figueresa i pogoda jest taka, jaka jest. Tam słońce zachodzi za chmury, a temperatura 29,5 stopnia. No i teraz tak, czas pracy mam do godziny 21:10, a na tankowaniu będziemy o 20:30, czyli 40 minut zapasu. Muszę zalać no 3/4 kotłów. Została się 1/4 paliwa. Wjechać na parking strzeżony, no liczyć na to, że będzie miejsce. Bo nie wiem, jak tutaj będzie przed 10, ciężko mi powiedzieć. Przed 9. Także co? 40 minut zapasu i tankowanko i szukanie miejsca na parkingu strzeżonym. Dobra. Jesteśmy na zonie.
No i dobra, 20:28.
Po 100 metrach skręć w prawo, Carretera Roig.
Troszeczkę nam minuty doszło.
Następnie skręć w trzecią przecznicę w prawo.
Ale temperatura 29,5 stopnia, a jest 8:30 wieczorem.
Skręć w prawo, następnie skręć w trzecią przecznicę w prawo.
Dajcie spokój. Są miejsca, widzę tam wolne. Nie ma może dużo, ale to się nie zapełni znowuż, wiecie, nie wiadomo jak, nie? Jak szybko. O. No to jest tutaj. A jak tutaj to wygląda? Ok.
Skręć w prawo, Kerhineste.
Dobra, wjeżdżamy. Oj, kurwa. Tankujemy i na parking.
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy, Kerhineste. Znajduje się po lewej stronie.
Taki szybki pit stop, 730 litrów. No i co? Dzida teraz na parking. A później, o widzicie, jaka pani kierowca z Rumunii. A później tutaj przyjdziemy sobie kąpiu, kąpiu, toaletka.
W lewo, Carretera Roig. Następnie, na końcu drogi, skręć w lewo.
I co? No i spać.
Jeżeli to możliwe.
Już obiadek zjadłem, także no tym. Dobra. No już tak ciasnawo jest, prawda? Jak się 200 chyba litrów tankuje, to tu jest za darmo. Także jedziemy, szukamy miejsca. Tak, 200 litrów. No i wjeżdżamy. Wiecie co? Mamy 10:30. Leje, grzmi i błyska. A samochodem porzuca tak, że najpierw pomyślałem, że ktoś ściągnie ten samochód na boki. Zobaczcie, co się dzieje na tym. Jaka wichura. Niesamowite to jest. Miałem pouchylane szyby, to musiałem pozamykać wszystko i tak samo, ale kiwa autem, ja pierdzielę, jak na łódce. Spójrzcie, co się dzieje. Nieprawdopodobne. To nie ja tak ruszam kamerą, tylko ja trzymam kamerę stabilnie, tylko że kiwa tak samochodem. Zresztą widać po co się dzieje na asfalcie z wodą. Ja pitole.
Nieprawdopodobne. Patrzcie, jak leje się woda. No szok. Dawno, dawno takiej ulewy, żeby aż tak zacinało i takie wiatrzysko było, nie było po prostu, nie było. Dobra, wstaliśmy. Jest godzina 5:53. Hiszpański wschód słońca. Ładnie wygląda, nie powiem, że nie. Tutaj jeden od nas kolega, a tutaj już ćwiczy jeden. Także my jedziemy. Mało czasu. I co? Śmigamy. Wolniutko trzeba wyjechać, żeby nie zahaczyć tutaj tej ciężarówki obok. Dobra, chyba już. Ok. I wyjeżdżamy z Figueresa. Także widzieliście, godzina 6 za 5, a dwóch smoków cali spoceni, to wiadomo, później pójdą pod prysznic, bo jest możliwość taka. I robią sobie tutaj trening, ale są efekty, bo widać, jeden fajnie zbudowany, drugi fajnie zbudowany. Nie to co Boruwa. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. To raz. O, tu pralnie są, widzicie. Nie wiem, czy coś się samo otworzy, chyba nie. Muszę wziąć chyba tym bilecikiem tutaj zeskanować. O, samo się otwiera, jednak. Dobra, bo jak nie, to tutaj bilecikiem. Okej. No mam bardzo napięty, powiem wam czas, mega napięty. Ale to tak mega, mega napięty. Chciałbym dzisiaj ponad 700 przejechać do dole. Nie wiem, czy mi się uda. No i stanąłbym tam wtedy koło godziny 18. Tak różnie może być. Dobra, na tą chwilę nie będziemy myśleć.
Na tą chwilę jedziemy. A, jeszcze teraz mi tak przyszło do głowy.
Skręć w lewo, następnie skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem.
Pamiętacie ulewę, jaką wam pokazywałem w nocy o 12? Znaczy nie ma śladu. Oprócz tego, że na szybach mi coś tutaj i z naczepy cała woda poleciała, to nie ma śladu po tym, że padał deszcz.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem.
Spójrzcie, nigdzie kałuż nie ma. No tu nie mogła tak wsiąknąć ta woda po prostu w asfalt, tak? Albo wszystko spaść, nie wiem, w suchą glebę. Nie ma. Lało, kuźwa, strasznie burza była, pioruny, błyskało, widzieliście, co się działo, nawałnica to była. I cieplutko jest, na tą chwilę 19,5 stopnia. No i La Jonquera, jak zwał, tak zwał, po prawej stronie. Te światełka, które zaraz zobaczycie, to jest właśnie to miasto.
Po 800 metrach trzymaj się lewej strony.
Ale my nie zjeżdżamy. Po pierwsze, od 7 są sklepy czynne. Po drugie, nie mam potrzeby, dlatego że to, co miałem kupić, to kupiłem jadąc w tamtą stronę, na Hiszpanię. No właśnie, bo to później tak jest, że nigdy nie wiadomo, o której się godzinie będzie wracało.
Trzymaj się lewej strony.
No i teraz od 7 chyba są sklepy pootwierane, Escudero i tak dalej. No jakbym się nastawił, ach, wtedy nie kupuję, nie zatrzymam się na pauzę. No to teraz bym, kurde, musiał wstać później, godzina by mi uciekła. Tutaj by mi następny czas uciekł na zakupach.
Jedź AP7 E15, kierunek Toulouse przez 287 km.
Także no tak spokojnie półtorej godziny by mi myknęło. Bez sensu zupełnie, jakbym źle to rozplanował. No. Ale jestem pod wrażeniem tego treningu, co chłopaki robili, powiem wam. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Nie tyle to, co robili, tylko że robili o tej godzinie. Bo o to chodzi, bo 6 rano, a oni zaczynali, co prawda, ten trening. O wpół do szóstej chyba zaczęli. Była 6, to mówię, już byli jakby ktoś oliwką nasmarował, tak spoceni. No i naprawdę szacun. No dobra. Minęliśmy tam po prawej stronie, była Jonquera, także widzieliście, jak to się przejechało. I teraz kierunek granica. Tutaj jeszcze po prawej stronie jest droga i Escudero, w którym byliśmy wcześniej, w tym miejscu. Pamiętacie?
I parking. Oczywiście ten nie jest strzeżony. No i tak tutaj na tej Jaguarze, powiem wam tak, mnie tu jeszcze nie okradli. Byłem tutaj jakąś ilość razy. Nikt mnie tutaj nie okradł, ale słyszałem. To jest następny parking, to jest ten ostatni, można powiedzieć, przy stacji benzynowej. I na następne takie większe Escudero piętrowe. No słyszałem, że pokradli tutaj chłopakom i to nawet tak bezczelnie, że poszli na chwilę po prostu do Zbyszka. Zbyszek mi kiedyś opowiadał, że mój kolega tutaj, który mnie uczył jeździć, mówi, że tu jest następny parking. Tych parkingów to jest bardzo dużo na Jaguarze. I strzeżone, i niestrzeżone. Mega dużo, zobaczcie. I opowiadał, że przyszedł do niego Polak zapytać się o drogę z nawigacją, żeby coś mu pokazał. No i Zbyszek mu pokazuje. To, co mu pokazał, to mu pokazał. Ile to mogło trwać? No niewiele. No chłopak przychodzi za jakiś czas, bo poszedł, wrócił się do siebie. Przychodzi za jakiś czas, mówi, kurwa, okradli mnie. Jak? No normalnie, no. W tym czasie, kiedy ten się poszedł zapytać Zbyszka o drogę, to ktoś mu tam chyba telefon czy coś ukradli, no. <laughs> Także naprawdę trzeba jak w wojsku mieć oczy dookoła głowy. Ja pamiętam, jak w wojsku byłem i właśnie, jeszcze pamiętam, jak w wojsku byłem i się rozliczaliśmy na wyjście z wojska, to był rok 90, jak wychodziłem z wojska. To każdy siedział przy swoim łóżku i pilnował kołdry, poduszki, powłoczek, prześcieradła. Bo wiecie, jak poszedł ktoś do toalety, to mogło być tak, że przyszedł i wszystko było, ale prześcieradło, które materac było winięty, to zniknęło. Hej, to było dziwne, że nikt nic nie widział, amba tak zwana. No i tak samo tutaj na Janguerze naprawdę trzeba być bardzo ostrożnym. To, co najważniejsze wziąć, jak się ze sobą, jak się chce iść do sklepu. Ale fajnie tam te ruiny wyglądają tego domu. No wiadomo, no wszystkiego nie weźmiemy. Laptopa nie weźmiemy, tak, nawigacji nie weźmiemy, aczkolwiek, no bo byśmy musieli wziąć cały plecak sprzętu. <clears throat> No i później co, wózkiem dowieźć to, odwieźć z powrotem z tym plecakiem, wózek pusty, żeby to ten, a i tak się nie ustrzeżemy wtedy przed wejściem i tak dalej, no. Do końca. No dobra, i co teraz? Górka, galanta górka, ja tak sobie jadę, gadam, gadu, gadu. Tam jest ten zjazd w drugą stronę, co się jedzie i tak naprawdę można się rozhuśtać galancie, jak się jedzie w kierunku Hiszpanii. Nie? Ale krajobrazy tutaj są naprawdę przednie. Przednie krajobrazy. Myślę, że tutaj nie jedna osoba, która ogląda ten film, to była w tym rejonie. Ta, która nie była, to polecam. Naprawdę jest bardzo ładnie.
Zobaczcie, ma 24 tony, ale tutaj ma 24 tony i dochodzę tego gościa, który jest przede mną. Także moc silnika robi swoje. Zastanawiam się, co tam jest na górze, na tym szczycie, na tym wzniesieniu. Te ruiny. To są jakieś fortyfikacje obronne bodajże, bo no na to to wygląda. Taki mur okalający, ale musiałbym, jak będę miał czas, to przeczytać gdzieś tam w internecie. No i co? Za 500 metrów mamy Francję. Także ja już nie wyprzedzam tego gościa przede mną. Trzeba się będzie gdzieś zatrzymać i przekodować kraj. No i co, widzicie, taka Hiszpania, nie Hiszpania, bo ta Saragossa to tak rzut beretem. Można powiedzieć, no rzut beretem, no tam jest tam kilkaset kilometrów, nie? Ponad 400, 400 chyba 80 nawet, pamiętam. Także nie tak mało. No i mamy Francję. No ale to tak, no co tam. Można powiedzieć, wczoraj wjechałem, czy tam 2 dni temu, już nie pamiętam, zamotałem się całkowicie. I dzisiaj wyjeżdżam. Nie, no wczoraj wjechałem, tak? Tak. Nie, 2 dni temu wjechałem. Tak, 2 dni temu wjechałem. Bo przecież jedną nockę robiłem <laughs> na tym parkingu, co miałem zgryza, czy stanąć, czy nie. No i spójrzcie teraz, te przestrzenie. Czy tutaj. No ekstra. Katalan, już parking pierwszy Katalan we Francji za 15 kilometrów. Także co, teraz tak, włączona ekonomika, ale prędkość ustawiona na 8,5, czyli max maksów. Ten samochód o swoich siłach za pomocą silnika szybciej nie pojedzie. Może mu tylko pomóc wiatr, no i rozhuśtanie z górki. Ekonomika załączona. O, zrobimy nawet maksymalną ekonomikę. Jedziemy. Nie ma co tutaj teraz jechać wolniej, dlatego że spieszy nam się. Pierwsze bramki autostradowe, strona francuska. Kurde, powiem wam, ten widok tam, no nie te krzaki, tylko za tymi krzakami. Kolor tego nieba to jest powalający, piękny. Pierwsze bramki, o zobaczcie, widzicie? To kurde, łapie inne światło w ogóle i dlatego tego tak nie widać. Jest błękitno, niebiesko, o teraz może pomarańczowo, żółte, no wszystkie kolory tęczy. Tu pewnie będzie żandarmeria stała, jak znam życie, także nie będę kręcił. Zaraz mnie zatrzymają. Jakiegoś kwita dostanę. Ale muszę się zatrzymać i przekodować kraj na Francję.
No chyba, że ich nie będzie, bo nie wiem. Bo mają zmianę na przykład, nie? No tak też może być. Tak, chyba nie ma nikogo. No to jest 6:30, no każde służby się zmieniają. Nie ma tak, że zmieniają się na posterunku, <clears throat> jak tutaj by mieli posterunek, no, tylko zmieniają. Jedni zjeżdżają, drudzy wyjeżdżają. I zawsze jest jakiś taki godzina czasu takiego, wiecie, martwego pola, że tak powiem, nie? Dobra. Tutaj się zatrzymam za tym Litwinem. Ok. Przekodujemy kraj i jedziemy dalej. Pojazd, rozpoczęcie, Francja. 6:30. No dobra, panie Litwin. Jedź pan. A, bo za mną się jeszcze jeden zatrzymał. To ja już tak stałem, powiem wam. Naprawdę, może nie tak, żebym przeszkadzał, ale ten co za mną, to już ten, co wyjeżdżał spod bramek, już miał problem. No i co, dzida.